Cześć. Dzisiejszy materiał jest bardzo, ale to bardzo ważny, więc jeżeli możesz, to udostępnij, komentuj, lajkuj, zwiększaj zasięgi tego materiału, tak aby trafił do jak największej liczby osób, ponieważ tak naprawdę może wiele osób stracić bardzo duże pieniądze właśnie w programie Czyste Powietrze i to nieświadomie i być może te osoby już nawet teraz straciły te pieniądze, ale jeszcze nie są tego świadome. Dzisiaj opiszę proceder, który jak widać działa i istnieje i są już osoby, które są tym pokrzywdzone, a dowiedziałem się tego przez przypadek w sumie, a konkretnie na grupie na Facebooku jedna pani napisała właśnie, co w sytuacji, kiedy firma, która miała mi wykonać termomodernizację, upadnie, nie ma z nią kontaktu, nie ma tej firmy, co się dzieje? Teoretycznie można było powiedzieć, no nic się nie dzieje, tak? Sytuacja taka jakich wiele, była sobie firma, nie ma firmy, nie wykonała jakiejś usługi, ale co się dzieje, jeżeli mamy dofinansowanie Czyste Powietrze? Jak to wygląda, w szczególności jeżeli mówimy o prefinansowaniu, które dotyka najbiedniejszych osób, te, które nie mają dochodu albo mają bardzo, bardzo niski dochód, żyją z jakichś zasiłków, z bardzo małego rolnictwa. Często to będą osoby starsze, a więc tak czy inaczej sytuacje, gdzie faktycznie tych pieniędzy brakuje, a mówimy tutaj o setkach tysięcy. Od dłuższego czasu zajmuję się sprzedażą, w zasadzie całe swoje dorosłe życie zajmuję się sprzedażą, sprzedaję różne rzeczy i teraz wiecie, jeżeli przychodzimy do kogoś i coś oferujemy, no to sama sprzedaż, powiedzmy, termomodernizacji już jest prostsza, bo sprzedajemy produkt powiedzmy za 150 czy za 200 tysięcy, a ktoś ma do dopłaty jedynie powiedzmy 70, więc już mamy dużo uproszczoną sprzedaż. Ale co by było, gdybyśmy mogli to jeszcze bardziej uprościć? Gdyby był sobie taki handlowiec, który może to, czy firma, która może to uprościć w taki sposób, że panie nic nie ma do dopłaty, nawet VAT-u, nic pan nie zapłaci. Byłoby dużo prościej. Do tej pory sobie to tłumaczyłem raczej na zasadzie albo się ta firma wycofa z tego ostatecznie, albo będzie po prostu to wykonane z słabej jakości, albo ktoś się po prostu przyjedzie i nie doszacował kosztów, jakie musi ponieść. Różne sytuacje są. Ale teraz okazuje się, że jest jeszcze czwarta droga, której można powiedzieć nie przewidziałem, a mianowicie kompletnie niewykonanie tych rzeczy. Niby się wydaje oczywiste, od zawsze były takie firmy, które nie wykonały jakichś rzeczy. No i teraz sobie wyobraźcie sytuację, że przychodzi sobie taki handlowiec, który obieca wszystko, nikt ci tyle nie da, ile ja ci obiecam. A więc takie trochę polityczne podejście do tematu, ale takie sytuacje się zdarzają. A więc wyobraźmy sobie sytuację, że w domu jakimś biednym pojawia się handlowiec, który mówi
No proszę pani, zrobimy pani pompę ciepła, fotowoltaikę, wymienimy okna, ocieplimy dom, ocieplimy poddasze, ocieplimy fundamenty. Co jeszcze trzeba? No to pani nic nie będzie za to dopłacać, za 0 zł. A co jeszcze zrobicie? A płytki jeszcze położymy. A fotowoltaiki zamontujemy 10 kW, a jeszcze do tego dorzucimy magazyn energii. O jakiej pojemności pani chce? A pompę ciepła jaką pani chce? A okna najlepsze pozłacane klamki.
i tak dalej, i tak dalej. Wszystko można obiecać. Jeżeli ktoś nie ma w planie wykonać danej usługi, to może obiecać wszystko, absolutnie wszystko. No i teraz kto się nie zdecyduje na coś takiego, że no przychodzi ktoś do ciebie i mówi, za darmo zremontuję ci dom i to tak jak tylko sobie zamarzysz. Nic za to nie musisz dopłacać, nawet 10 złotych.
Nie musisz za to nic, absolutnie nic płacić. I takie sytuacje są. Czasem to jest faktycznie prawdą, ale czasem może być tak, tak jak właśnie w sytuacji tą, którą ta miła pani opisała na Facebooku, że ta firma się zawinie. No i co w takiej sytuacji? Mamy prefinansowanie. Firma dostaje zaliczkę powiedzmy w wysokości 65 czy tam 67 tysięcy złotych na swoje konto. Tyle dostała firma. Podpisała z Wami umowę na 135 tysięcy, dostała 67. Git, tak? Wszystko git. Dostaje firma 67, ma to wykonać, teraz ma 4 miesiące, wcześniej miała 1,5 roku, tak czy inaczej ma tą pracę wykonać. I powiedzmy, że tej pracy nie wykona. Powiedzmy, że ta firma ogłosi upadłość, bo jest to spółka z o.o. z kapitałem 5 tysięcy, z której nie ma jak ściągnąć pieniędzy. Co w takiej sytuacji? Na to pytanie odpowiada nam Narodowy Fundusz. I pozwólcie, że Wam teraz to zacytuję. Została podpisana umowa na pompę ciepła z prefinansowaniem. Firma otrzymała już pierwszą transzę z WFOŚ-u, ale są niepotwierdzone informacje, że wykonawca może ogłosić upadłość i nie wykonać usługi. Co w takiej sytuacji? Czy będzie można wybrać drugą firmę i co z zaliczką od WFOŚ-u, która wpłynęła na konto wykonawcy? Odpowiedź z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Zgodnie z warunkami Czyste Powietrze, jeśli wykonawca nie może z jakiegoś powodu zrealizować zawartej umowy, można zawrzeć umowę z innym wykonawcą i aneksować umowę z WF8, a przede wszystkim przekazać do WFOŚ-u informację o tym, że będzie inny wykonawca. Czyli git, tak? Tu by mogło się wydawać wszystko ok. Jakaś firma nie może wykonać, albo upada, albo się rozmyśliła, nie wiem, właściciel umarł, różne rzeczy mogą się zdarzyć. No to po prostu, no, niech to wykona ktoś inny, tak? No nie. Jeśli chodzi o zaliczkę, można podpisać umowę trójstronną między beneficjentem a wcześniejszym wykonawcą i nowym wykonawcą, na podstawie której wcześniejszy wykonawca przekaże zaliczkę nowemu. Jeśli wcześniejszy wykonawca nie będzie chciał zwrócić zaliczki, to należy pamiętać, że wykonawca nie jest stroną umowy z WF8, a jest nią beneficjent i to beneficjent odpowiada przed WF8 za całą dotację, w tym zaliczkę. W takim przypadku beneficjent musi zwrócić zaliczkę, a swoich roszczeń w stosunku do wykonawcy dochodzić na drodze sądowej. Co to znaczy w skrócie? W skrócie mamy sobie firmę, która podpisuje umowy z klientami, którzy są na trzecim progu, nieświadomymi i tak dalej. Obieca im wszystko. Obieca im wszystko, co tylko ktoś zechce. Wymienimy podłogi, wymienimy grzejniki, wymienimy wszystkie rury, docieplimy budynek, jak tylko ktoś tam zechce, wszystko za 130 tysięcy złotych. Zrobimy pompę ciepła, fotowoltaiki, ile tam zechcesz, bo jeżeli ktoś nie ma w planie i tak czegoś wykonać, to może obiecać wszystko. Handlowiec, który przychodzi, nawet często nie będzie miał świadomości, że to nie będzie wykonane, tak? Bo on przychodzi, dostanie jakąś tam prowizję, ma handlowiec powiedzmy w planie i wizję tego, że to zostanie wykonane, ale jaką wizję ma ewentualny właściciel takiej Firmy, która została stworzona po to, żeby wyłudzić pieniądze, no może być różnie. No i teraz oczywiście może się zdarzyć sytuacja, że po prostu firma upadnie, nie? Ale weźmy sobie taką sytuację właśnie. Przychodzi sobie handlowiec, podpisuje z kimś umowę, mamy umowę na 135 tysięcy, 67 tysięcy dostaje firma za jednego klienta. Jeżeli ta sprzedaż wygląda w ten sposób, że możemy obiecać każdemu wszystko, to uwierzcie mi, tych klientów można złapać setki, nie? I teraz taka firma łapie sobie setki klientów, dostaje od nich zaliczki, dostaje zaliczki z WFOŚ-u, więc ten klient tak naprawdę jeszcze nie odczuł tego, tak? Bo nic nie miał zapłacić, ma mieć wyremontowany dom, więc nie odczuwa w ogóle tego, że jakieś pieniądze gdzieś trafiły do kogoś. A te pieniądze trafiły z WFOŚ-u. Klient dostał, wykonawca dostał 67 tysięcy. I teraz taki wykonawca dostał od 100 klientów, od 200 klientów, od 1000 klientów 67 tysięcy. Jaka to jest kwota? A możemy sobie przeliczyć. Weźmiemy sobie, że powiedzmy dostajemy 67 tysięcy od 500 klientów, bo tyle podpisaliśmy. Mamy 33,5 miliona. Za 33,5 miliona już można się pochylić nad tym, żeby jakiś wał przekręcić, nie? Więc taka firma ogłosi upadłość. Klienci nie są nawet tego świadomi, bo nie zwracają uwagi, z jaką firmą podpisali umowę i tak dalej. Minęło pół roku, ewentualnie zadzwoni, <clears throat> panie, może byś pan wykonał, odbiorą telefon albo i nie. Minął jakiś czas, firma zgarnęła sobie 33,5 miliona, te pieniądze znikły, ma powiedzmy firma długi wobec ZUS-u, wobec skarbówki, wobec czegoś tam jeszcze innego. No, zainwestowała spółka w coś, nie pykło, tak? Nie pykło, jakieś tam pieniądze gdzieś poszły, firma ogłasza upadłość. Za jakiś czas dowiadują się o tym klienci, kiedy już myślą, no pasowałoby, żeby ta firma zaczęła mi coś robić. No i wtedy się okazuje, że tej firmy nie ma. Możemy sobie dochodzić, co prawda, praw, no firmo oddaj pieniążki, ale tej firmy nie ma, a poza tym jak będzie firma oddawać pieniążki, to w pierwszej kolejności będzie oddawać dla ZUS-u, dla skarbówki, na jakieś koszty sądowe, czy na inne duperele, a nie dla klienta. Natomiast WFOŚ się upomni. I upomni się nie do firmy, firmo oddaj pieniądze, tylko kliencie oddaj pieniądze. No i teraz się mnóstwo osób obudzi z ręką w nocniku. I to będzie poważny problem i to jest poważny problem, bo już widzę, że są takie firmy, przynajmniej tak patrząc nawet na Facebooku, widzimy, że takie sytuacje się zdarzają. Pytanie, na jaką skalę? Jeżeli na skalę bardzo dużą, no to będzie bardzo duża lipa, ponieważ mnóstwo osób, które zainwestowało, mnóstwo osób, które zdecydowało się na termomodernizację od firmy, która, no niestety, ale okazała się być firmą oszustem, może się to skończyć w ten sposób, że mnóstwo osób będzie musiało znaleźć nagle, szybko, 67 tysięcy, a pamiętajmy, że mówimy tu o osobach najbiedniejszych. Tak więc jeżeli Jesteś taką osobą, która ma wątpliwości, coś podpisałeś, nie wiesz co, nie wiesz z kim, nie wiesz jak i tak dalej, nic się nie dzieje, warto się zainteresować, czy ta firma istnieje. W szczególności, jeżeli to jest to spółka, bo jak JDG to ok, może mniejsze ryzyko. Ale jeżeli jest to spółka, tak, strach jest na pewno bardzo duży. Przynajmniej powinien być. Jeżeli jest to firma duża, ok, git, pewnie będzie wszystko ok, a przynajmniej do pewnego momentu. Ale jeżeli jest to jakaś mała firma z kapitałem 5000, albo już ogłosiła upadłość i już tej firmy nie ma, zaczyna się zawijać ta spółeczka, no to to jest ostatni dzwonek, żeby jak najszybciej postarać się odzyskać swoje pieniądze, bo WFOŚ ci niekoniecznie pomoże. Może coś się zmieni, ale na ten moment mnóstwo osób może obudzić się z ręką w nocniku z długiem rzędu 60-70 tysięcy złotych z bardzo dużym problemem. Bo pamiętajmy, że mówimy tu o osobach, które nie mają dochodów albo mają bardzo małe dochody. Więc jeżeli znasz takie osoby, jeżeli chcesz, żeby to się <laughs> trochę rozeszło echem, bo może komuś, może chociaż kilka osób dzięki temu jednak w porę się wycofa albo w porę ogarnie, że no coś tu jest jednak nie tak. W szczególności tutaj bym zwrócił uwagę na to, że ktoś wam za dużo obiecał. Nie? Było u was, powiedzmy, taka sytuacja, było u was 5 firm, 4 firmy mówiły, że będzie do dopłaty 50 tysięcy, a jedna firma powiedziała, będzie nic, zrobimy wszystko za darmo i tak dalej. Tu nam się powinna zaświecić czerwona lampka. Tu powinniśmy zwrócić uwagę, że no może jednak coś jest nie tak, może jednak coś będzie nie tak, a może po prostu jesteśmy szczęśliwcami. Różnie to bywa, ale z doświadczenia wiem, że mnóstwo osób bardzo się cieszy, jeżeli ktoś im obieca coś za darmo i tak dalej, chociaż wydaje się to takie sztuczne, nieprawdziwe i tak dalej. No ale umówmy się, tacy jesteśmy. Szukamy okazji, bardzo lubimy okazje, wierzymy w takie okazje, nie bez powodu. Samochody, liczniki są cofane, nie? Mamy 14-letni samochód i ma 100 tysięcy przebiegu, czy tam poniżej 200 oczywiście, nie? Czy 130 i tak dalej i w to wierzymy, bo 400 to złom. No różne takie historie i w to cały czas ludzie wierzą, więc czego mieliby nie wierzyć w to, że jakaś firma może zrobić coś po kosztach jeszcze ze stratą, może nam docieplić powiedzmy dom i całość zrobić. Nie, nie może. Więc moja prośba, zwracajcie uwagę na to, co podpisujecie, zweryfikujcie to po prostu, bo może się okazać, że stracicie kilkadziesiąt tysięcy złotych i nie fajnie. I nie fajnie, nie? Niefajna sytuacja, żeby kilkadziesiąt tysięcy złotych za jakiś czas oddawać za pracę, która nie została wykonana, a później oczywiście możecie się sądzić z wykonawcą. Może za 5 lat uda się coś odzyskać. Wątpię. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.